Cześć, witam Was bardzo serdecznie w filmiku, w takim open boxie. Słuchajcie, ja przed chwilą zasiadłam tutaj do kamery, przed kamerą i miałam nagrywać dla Was dalszą część moich porządków kosmetycznych, aż tu nagle zadzwonił kurier i przyniósł mi paczkę. Zobaczcie, i dlatego postanowiłam od razu przy okazji mojego nagrywania nagrać Wam open boxa. Jest to paczka, którą dostałam od Oli z kanału e, VlogLola. Oluś, już się cieszę. Ja Oleńkę poprosiłam o kilka produktów i Ola była taka kochana, aby mi je zakupić. Także otwieram, otwieram. Cała się trzęsę. Ja to <laughs> uwielbiam otwierać paczki. Zresztą kto nie lubi, to ja tutaj się uporam tylko z tym kartonem, z, z, z papierem. Ola dobrze tutaj zapieczętowała wszystko, aby się nic nie rozwaliło. Ho, ho. <laughs> Oluś, dziękuję za karteczkę. Ejakeva, od Loli. <laughs> Zapraszam Was oczywiście na kanał do Loli. To jest chyba najbardziej... Słuchajcie, dla mnie to jest psycholog na YouTube, na YouTubie. Z Olą mam świetny kontakt. Naprawdę to jest jedna z moich ukochanych vlogerek. Idźcie do niej na kanał. Ja sobie później przeczytam tej e, liścik od Oli. I zabieramy się za pokazywanie produktów. Trochę Wam tutaj poszeleszczę, ale wiadomo, kosmetyki musimy bardzo dobrze zabezpieczać przed ewentualną, e, przed ewentualnym zniszczeniem. Także zaczynamy, kochani. Ptasie mleczko! Oluś, dziękuję Ci bardzo. My uwielbiamy ptasie mleczko, uwielbiamy. Ja bardzo rzadko zachodzę do polskiego sklepu, w którym również mam dostępne, ale dziękuję, że chcesz nam osłodzić życie. Szczególnie mój mąż będzie z tego, z ptasiego mleczka bardzo, bardzo zadowolony. Mm. Następnie, kochani, e, uuu, widzę jakieś te herbatki. Ja uwielbiam herbaty. Słuchajcie, tutaj mam różne herbatki. O, poziom, o, o smaku poziomki. To chyba są ulubione herbatki Oli, skoro chciała, abym je wypróbowała. Tutaj mam zieloną herbatę z melisą. Niech ja spojrzę, czy się nagrywa, żeby nie było później wtopy. No, będziemy pić herbatki. I teraz co? Niech ja odłożę tutaj to ptasie mleczko. I dalej.
Co my tutaj mamy? Tami, makijaż oczu, demakijaż oczu w płatkach. To są takie pecy, takie, takie płatki do demakijażu oczu. Jestem ich bardzo ciekawa. Ja akurat o te produkty, które Wam tutaj pokazuję, to nie prosiłam Oleńki, ona sama mi tutaj je włożyła. I dostałam znów jakąś wiadomość, ale to mniejsza z tym. Mam tutaj olejki orientalne, wzmocnienie włosów, kokos i tamanu z Marionu. Jestem bardzo ciekawa. Ja chyba kiedyś miałam jeden olejek z... Tak, <laughs> i Ola do mnie pisze. Dzięki Olu, słuchaj, kochana, dostałam od Ciebie paczkę. Tak. A właśnie tak zastanawiałyśmy się, czy, czy to będzie dzisiaj, czy to będzie jutro. Także olejek z Marionu. Ola, nie przeszkadzaj mi teraz, bo ja tutaj filmik nagrywam. E, tutaj mam z Oriflame'u e, Hot Oil, to też do włosów jest, ja go kiedyś miałam, fajnie się u mnie sprawdził. Następnie mam tutaj e, pomadkę z Eveline w moim kolorze. To jest, niech zrobię Wam swatcha. No słuchajcie, to jest mój kolor, zdecydowanie, zdecydowanie, to już mówię Wam na bank i to jest zero trzy. Kolejnie mam tutaj Kobo niebieski lakier, też bardzo ładny taki, on nie, to nie do końca kobaltowy, bardzo ładny niebieski. I dalej mamy tutaj Kobo kolor w takim różowym kolorze, ten jest też zdecydowanie moim kolorem. Kolejnie mamy tutaj z Bell błyszczyk. Słuchajcie, ja ostatnio uwielbiam nudziakowe usta. E, może nie do końca one mi pasują i ja staram się je wykonturować tak, żeby nie, nie do końca było e, tak korektorowo. Zresztą nie, one nie mogą być korektorowe, one muszą koniecznie mieć jakiś błysk. I tutaj mam taki piękny błyszczyk e, zupełnie w nudziakowym kolorku. Na pewno będzie fajny. Dziękuję, Oluś. Ja się naprawdę niesamowicie cieszę. Ogromnie się cieszę. Ha, co to? Coś, coś tu odpadło. A, jest. Body Club. Y, to jest czekolada. Balsam do ust. A to, to odpadło. Tak miało być przyklejone. I w takiej kuleczce, zobaczcie. Tak. Mm, ładnie pachnie. Ładnie pachnie. Fajnie takie typu, te, takie coś podobnego do jajeczka E O S. Dalej, kochani. Mam tutaj Rival de Loop. E, takie kapsułki z, z, enz-, z koenzymem, enzymem Q, e, Q dziesięć i witaminą E. Lubię, kiedyś miałam i lubię. Dalej, kochani, przepraszam, jeszcze są kapsułki. Jeszcze mamy tutaj anti-age. No na pewno moja cera będzie wyglądać prześwietnie. Ola, wiesz co? Nie powiedziałaś mi, powiedziałaś trzy dodatkowe rzeczy. Jakie trzy? Przepraszam cię bardzo, jakie trzy? Niesamowita jest ta Ola. E, tutaj mamy maskę z ziai antystresową, e, maskę dotleniającą, maskę regenerującą i tutaj mam jeszcze Soraya ekspresowy lifting i Skin Light Cooling, o takie płatki, no szybko, ogórkowe. To na pewno fajne, to na pewno będzie fajne, zresztą wszystkie te produkty ja będę używać, słuchajcie, i pojawią się na pewno w jakimś projekcie Denku. Denko. Zabieg ultranawilżający o działaniu anti-aging z Bielendy. I znowu na białe, nie będzie widać. Nagrywa się. Dalej jest produkt, o który ja Olę prosiłam, to jest e, Ziaja krem maska wokół oczu. Ponoć jest to bardzo fajny, bardzo fajna maska, skóra bardzo sucha, odwodniona, zwiotczała jako kuracja równoważąca kondycję skóry po zabiegach estetycznych. To jest z tej wersji y, Pro. Nie wiem, czy tutaj coś widzicie. Haha, mamy kolejne czekoladę, a u nas, u nas pustki w, w szafkach. Bo chcemy ograniczyć, a tu Ola, o. Wedel. Tak, karmelowa, karmelow i panana kota. Panna kota, panna kota, panna kota. O smaku panna cotta. No jeszcze malinki jakieś. Nie jedliśmy jeszcze tych czekolad. Dalej odkładam, słuchajcie, bo... O, jeszcze się znalazła tutaj maska oczyszczająca z Ziai. Ja te maski naprawdę bardzo, bardzo lubię. I widzę, kochani, moje zamówienie. <laughs> Moje zamówienie u Oli. Tada! To jest coś, co ja już bardzo długo chciałam mieć, ale nigdzie nie było dostępnej. Ja mam oczywiście tą drugą wersję. A o czym mowa? To jest Too Faced Chocolate Bar Semi Sweet Paletka. Ja bardzo, bardzo chciałam ją, ją mieć. Ponoć słyszałam opinię, że jest lepsza, co niektórzy mówili, że jest lepsza od tej, tej oryginalnej, tej bar, tak? Ta, ta, też, ta też jest oryginalna. I czy ja ją tutaj odkleję? No będę musiała odkleić, choćbym se musiała paznokcie tu połamać, ale i tak odkleję i tak.
Bardzo się jaram tą paletką. Ja uwielbiam e, właśnie tamtą. I zobaczymy, tutaj oczywiście mamy karteczkę. Słuchajcie, to jest filmik totalnie na spontanie, także wybaczcie, jeżeli coś tutaj się będę jąkać. Tak wygląda. Pokazywałam ostatnio Wam w filmiku paletkowym, że ja mam tą Chocolate Bar. Ta jest ta Semi Sweet. I moi kochani, kolory. <laughs> Pachnie cudownie. No słuchajcie, jejku, fajna. O, już mi się jeden... Wszystkie mi się podobają, ale ten... Mm. Wow. Na pewno będzie makijaż tą paletką. Muszę, muszę pomacać. No muszę, bo inaczej zwariuję. Tak, ten piękny. Róż. Śliczny, ten, ta noga tutaj. Frosting. Ah. Będę się znowu ba- bawić. Zapach przecudny. Oluś, buziaki, dziękuję. Słuchajcie, i ostatnie dwie rzeczy to będą e, pędzle. Już za chwileczkę Wam pokażę, bo muszę je wyciągnąć z worków. Pędzle, Glam Brush. Tada! Mięciuchny, duży. I tutaj mam jeszcze mniejszy. Pokażę Wam szybciutko, tak szybciutko, bo to nie jest filmik porównawczy, ale tak jak znajdę, znajdę. To jest mój pędzelek z Maka. Zobaczcie, jaka różnica. Nawet, nawet różnica jest e, z tym tutaj. Ha! Będziemy się smarować. Na pewno zrobię Wam e, moje pierwsze e, jakieś wrażenia, ale będę musiała chyba uważać, co by on się tutaj nie... Ha! To jest oczywiście Glam Brush o Oval jeden i Oval dwa. O jeden i o, O jeden i O dwa. Jezu. No widzicie, no taka jest moja reakcja na kosmetyki. To już chyba wszystko tutaj wyciągnęłam. I mój, słuchajcie, tak jak przed chwilą naprawdę czułam się kiepsko, tak teraz. No, <laughs> ale dziwicie mi się, dziwicie mi się, że jestem taka zadowolona, patrząc na te wszystkie dobroci od Oli. Oluś, dziękuję Ci, kochana, bardzo, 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 bardzo serdecznie i e, ściskam Cię mocno i będziemy w kontakcie. A Wam dziękuję bardzo serdecznie za e, tutaj e, oglądnięcie tego filmiku. Mam nadzieję, że czuliście te, te moje, to moje szczęście otwierające paczkę. Będę już kończyć. Dziękuję Wam e, i do następnego razu. Do zobaczenia. Pa, pa.